Zbyszek Nowak.
Głos News, Andrzej Dariusz Woszczyński. Rozmawiamy z ojcem, który był, ma poszkodowane swojego, swoje dziecko. Mógłbyś nam opowiedzieć, jak to sytuacja wyglądała i jak to z twojej strony wyglądała cała sytuacja?
Moja sytuacja z mojej strony wyglądało to tak, że chcieliśmy wejść po prostu na, na, usiąść sobie na, na krzesełkach, żeby po prostu posłuchać koncertu, jaki się odbywał właśnie na Wiankach. Yy, oczywiście panie, które stały razem z jednym z ochroniarzy, który zas- okazało się, że głównie zasłania nam cały ten regulamin, poinformowały, że musimy założyć maseczki, do, żebyśmy mogli wejść na terenie otwartym. Yy, musimy założyć po prostu maseczki, jak chcemy siedzieć. Poinformowaliśmy oczywiście, że wchodzimy większą grupą i że będziemy, i że osoby wchodzące razem z nami nie mają maseczek. Po czym je, potem, po czym jakiś organizator przyleciał, jakiś facet starszy i zaczął się rzucać w ogóle do nas. Kolejna osoba jakaś też starsza, przestraszona też w, przyleciała, źle miała, sama miała źle ma, maseczkę w ogóle założoną na twarz i próbowała na, i nam wmawiała, że mamy zakładać, że są, że zarażamy i tak dalej. Po czym y, zleciało się grupa ochronia, niby ochroniarzy w żółtych kamizelkach. No i zaczęli nas dotykać, zaczęli w ogóle nas wyrzucać. I w pewnym momencie no, kolega, który został też poszkodowany, zauważył, że nasza koleżanka upadła na ziemię, zaczęła, została, zaczęła wypychana, została tak brutalnie yy, została wypychana przez ochroniarzy i przez tego całego niby organizatora starego. No i to kolega po prostu nie wytrzymał i po prostu wy, no, wskoczył na nich, tak, żeby po prostu ratować koleżankę, żeby tego, no i od tamtego momentu zaczęła się w ogóle cała szarpanina, no i ja próbując y, też z jednej strony kolegę trochę uspokoić, złapać go, to też mnie zaczęli szarpać, próbowali mnie prze, przewrócić we dwóch, no niestety no, nie udało im się ta cała y, akcja przewrócenia mnie, no to w pewnym momencie zobaczyłem, że żona zaczęła krzyczeć i zaczęła patrzeć, że moje dzieci, że, że nasze dzieci są po prostu y, już obgazowane. Jak kolega też wyleciał w samoobronie też z gazem do nich. I po prostu wkurzyłem się, dałem sobie spokój z wszystkimi ochroniarzami, zająłem się własnymi dziećmi, tak żeby po prostu je trochę z jednej strony uspokoić, gdzie moja dwój, dwój praktycznie półletnia córka, no po prostu była tak przestraszona, przerażona tym wszystkim, co się dzieje, że no przez półtorej godziny w nim nie, nie, potra- nie bała się wyjąć yy, Z uszu paluszki, które jeszcze głębiej wsadzała za każdym razem próbą, moją próbą przekonania jej, żeby ją po prostu wy, wyjęła. No, syn cały czas miał y, w ustach miał posmak y, tego gazu pieprzowego, no i no, ale na szczęście jakoś tak dostał rykoszetem tym gazem, że no, udało nam się go uspokoić i wypłukać trochę ten gaz z buzi i z oczu.
Mhm. E, A czy gaz był użyty ze strony tak zwanych ochroniarzy czy organizatorów? E, Jakbyś ocenił to?
Wie pan co, w... Z jednej strony to kolega też, nasz kolega Tomek wleciał z tym gazem i da, w samoobronie oczywiście wleciał, a potem jak go zabrali, to widzieliśmy tylko tyle, że żon, razem z żoną widzieliśmy ty, tylko tyle, że jednak ten, który z tych ochroniarzy miał, musiał mieć gaz,
Mhm.
żeby go spryskać w razie czego i jakoś go bardziej obezwładnić, bo w taki sposób ochrona nie, no nie, nie postępuje, tak? Ona nie ma prawa człowieka dotknąć.
Mhm.
Wypchnąć, wypchnąć ciałem, napierać na niego ciałem, tak, owszem, żeby się go poz... ale nie może go dotykać, nie może go bić, nie może go poniewierać.
Mhm. E, Dobrze, rozmawialiśmy z ojcem poszkodowanego dwuipółletniego dziecka e, w warszawskiej, e, podczas warszawskiego e, Wianku w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, dwudziestego szóstego na dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Oraz teściowa.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Głos News.